Liturgia dzisiejsza, którą Kościół będzie sprawował w godzinach popołudniowych, wieczornych, to nie msza święta. Nie sprawuje się w tym dniu liturgii sakramentalnej. Według bardzo dawnej tradycji Kościół w Wielki Piątek i w Wielką Sobotę nie sprawuje sakramentów. Swoją pierwotną formę liturgii, przeżywania tego dnia odkrywamy dzięki bezcennym źródłom historycznym, które są znajdywane od wczesnych wieków chrześcijaństwa, które opisują, jak wierni chrześcijanie z Ziemi Świętej gromadzili się na adoracji krzyża, słuchaniu Słowa Bożego na górze Golgota, rozważali mękę Pana Jezusa, śpiewali psalmy i uczestniczyli w modlitwach. Ważną starożytną tradycją jest tu również post ścisły, odmawianie sobie jedzenia. W ramach dokonanej już przez Piusa XII reformy Triduum Paschalnego przywrócono w liturgii Męki Pańskiej w Wielki Piątek komunię eucharystyczną, ale z hostii konsekrowanych tylko w dniu poprzednim, w Wielki Czwartek. Więc przywrócono liturgii Wielkiego Piątku charakter mszy z darów uprzednio uświęconych. Do dzisiaj w liturgii wschodniej istnieje taki zwyczaj. W Kościele łacińskim w dawnych wiekach częściej była sprawowana taka liturgia z darów konsekrowanych w poprzednim dniu, w innym dniu. A więc właściwie nie było codziennej mszy świętej. Nie było bowiem konsekracji. Obecnie jedynie w Wielki Piątek mamy jeszcze zachowaną w liturgii Kościoła Rzymskiego tę właśnie formę. Liturgia dzisiejsza ma podobną budowę jak Zgromadzenie Eucharystyczne. Można ją podzielić na trzy części. Liturgię Słowa, adorację Krzyża i komunię eucharystyczną. Adoracja Krzyża zajmuje miejsce modlitwy eucharystycznej. W czasie modlitwy eucharystycznej uobecnia się sakramentalnie ofiarę Chrystusa. W Wielki Piątek nie uobecniamy ofiary Chrystusa sakramentalnie, ale rozważamy historyczne wydarzenie męki i śmierci Jezusa Chrystusa.
A symbol, dla nas dzisiaj symbol, ale dla Chrystusa i dla wielu ludzi żyjących w Jego czasach nie był to symbol. Krzyż był miejscem kaźni. Krzyż był miejscem straceń. Tak jak dla innych ludzi takim miejscem straceń jest krzesło elektryczne, dla innych jeszcze szubienica, dla innych jeszcze gilotyna. Miejsce, przedmiot, urządzenie, które pozbawiało ich życia. I w tamtych czasach to nie kojarzyło się z czymś wspaniałym, wzniosłym. Samo urządzenie, samo miejsce było czymś potwornym, strasznym. Tak jak czymś strasznym dla kogoś może być łóżko szpitalne, gdy towarzyszył umierającemu bliskiemu podczas jego agonii w szpitalu, w hospicjum czy w domu pomocy społecznej. Takie łóżko szpitalne wtedy nie kojarzy się już z niczym dobrym, z cierpieniem i ze śmiercią. Dlatego podchodzimy dzisiaj do tego symbolu krzyża w sposób o wiele, wiele bardziej odległy i lżejszy, aniżeli pierwsi chrześcijanie, którzy widzieli na tym krzyżu ciała zawieszonych współbraci, osób, które zostały skazane na śmierć poprzez tę formę uduszenia, wykrwawienia. Dla nas dzisiaj to symbol. Czcimy go, ale nie sam krzyż, ale osobę, która na tym krzyżu umarła. Jezusa Chrystusa, który ten krzyż podniósł. Ten krzyż będący dzisiaj w centrum liturgii ułatwia nam rozważenie historii męki i śmierci Pana Jezusa. Dlatego podwyższenie krzyża, adoracja krzyża jest tym momentem szczytowym dzisiejszej liturgii. Chrystus poprzez mękę i śmierć i zmartwychwstanie wszedł do chwały Ojca, odkupił i zbawił lud swój. Kolor liturgiczny jest czerwony. Przed reformą kolor liturgiczny Wielkiego Piątku był czarny jako kolor żałoby.
Dzisiaj w niektórych parafiach niektórzy proboszczowie powracają do tego koloru. Nie licowało to jednak z duchem liturgii Wielkiego Piątku. Tego dnia rozważamy mękę, śmierć Chrystusa jako zbawcze wydarzenie. I krzyż jest dla nas znakiem nie porażki. W kontekście naszej wiary i historii zbawienia krzyż jest znakiem zwycięstwa nad grzechem, nad szatanem, nad śmiercią. Jako chrześcijanie nie możemy stanąć i stawać nad grobem Chrystusa w postawie żałoby, rozpaczy, rozdzierania szat, potarganych włosów, chociaż możemy współcierpieć i winniśmy z Chrystusem z powodu swoich grzechów, które były przyczyną Jego dzieła odkupienia. Jednak adorujemy śmierć Chrystusa, Jego mękę, jako wyraz największej miłości Boga wobec człowieka. Jako wydarzenie pozytywne o najwyższej wartości. Dlatego kolor czerwony, a nie czarny. Wskazuje on z jednej strony na krew męczeńską wylaną dla naszego zbawienia, krew, która wypływała z ran, gdy był Jezus dręczony i męczony przez biczowanie okrutne, które poraniło Jego ciało, gdy belka, którą niósł na Golgotę, do kości raniła Jego udręczone ciało, gdy krew wypływająca z przebitych dłoni, stóp, a na końcu przebitego boku, obmywała cały rodzaj ludzki. W tej krwi jest nasze ocalenie. Dlatego czerwony kolor szat liturgicznych. Ta krew męczeńska jest używany we mszach ku czci męczenników także, ten kolor szat czerwony. A Chrystus jest pierwszym i jest królem męczenników, który rozpoczyna pochód tych, którzy oddali swoje życie z miłości. Nie z konieczności, nie z braku innego wyjścia, ale z miłości. Bo czytamy w Piśmie, że w jednej chwili mogłyby się pojawić zastępy anielskie i pomoc z nieba, taka, która by zmiotła z powierzchni ziemi wszystkich przeciwników Jezusa. Ale Jezus przyjął tę Śmierć z miłości do człowieka, którym sam stał się, ale także i z posłuszeństwa do kochającego Ojca. I dlatego również występuje ten kolor czerwony w liturgii zesłania Ducha Świętego, który jest miłością Ojca i Syna. Miłością, która pociesza, która niesie ze sobą dary. Wskazuje więc w Wielki Piątek na największą miłość. Miłość ukrzyżowaną, która ukazała się, objawiła się w ofierze krzyżowej Chrystusa. Jak każda msza święta, tak i dzisiejsza liturgia ma najpierw swoją liturgię wejścia. Cechuje się ona szczególną powagą, a równocześnie jest starożytną formą stosowaną w liturgii pierwszych wieków. Procesja wejścia odbywa się w milczeniu. Chwila modlitwy w ciszy, w czasie której pojawia się postawa liturgiczna, już dzisiaj rzadko stosowana w liturgii, w modlitwie, a mianowicie leżenie krzyżem. Gest ten nazywany jest właściwie gestem Wielkiego Piątku. Wyraża on kondycję pierwszego człowieka oraz trudy i cierpienia Kościoła. Kapłan, który sprawuje każdą liturgię in persona Christi, w osobie Jezusa Chrystusa, na początku liturgii jednoczy się w tej postawie i próbuje zagłębić się w tę tajemnicę, przyjmując postawę krzyża na posadzce Kościoła na wzór Chrystusa zawieszonego na krzyżu. Podczas tej modlitwy wszyscy trwamy w ciszy, którą kończy celebrans odmówieniem kolekty na zakończenie obrzędów wejścia. Później następuje pokrzepienie słowem Boga. Liturgia słowa składa się jak zwykle z dwóch czytań przed Ewangelią oraz z psalmu.
Pierwsze czytanie wzięte jest zwykle z proroka Izajasza, tego, który na długo przed czterema ewangelistami opisał nam mękę Chrystusa. Jego wizja męża boleści, udręczonego cierpieniem, przedstawia nawet w drobnych szczegółach obraz męki Chrystusa. Stąd w liturgii właśnie prorok Izajasz jest jak gdyby jednym z ewangelistów opisujących mękę pańską. Chociaż wiemy, że w wizji proroczej uprzedzał o wiele wieków to wydarzenie. Czytanie z listu do Hebrajczyków ukazuje nam podobnie jak w modlitwie czytań arcykapłański charakter ofiary Chrystusa. Jako Ewangelia czytany jest opis męki Chrystusa według świętego Jana, który był naocznym świadkiem wydarzeń. Dlatego jest to świadectwo o szczególnej wymowie, świadectwo tego, który stał pod krzyżem razem z Maryją i mówi o tym, co widział na własne oczy, co zresztą podkreśla w swojej Ewangelii na zakończenie, że opisuje to, co widziały jego oczy, to, na co patrzył, a patrzył na Chrystusa. Jak trudną to sytuacja, to może zrozumieć tylko osoba, która była w podobnej, przy umierającym, przy osobie chorej na raka, która konała, czy w szpitalu, czy już w domu. Jak bardzo uciekamy wtedy do kuchni, do tych innych zajęć, które są potrzebne, ale boimy się trwać w tym pokoju, gdzie leży i cierpi umierający człowiek. Rzadko się zdarza tak silnych ludzi, tak odważnych, mężnych i dzielnych, którzy by trwali do końca, trzymając taką osobę nawet za rękę. Dlatego to doświadczenie jest doświadczeniem ekstremalnym, niesamowitym w kontekście odwagi, męstwa, które poprzedza miłość. Miłość do tej osoby, aby nie pozostawić jej samej, aby nie umierała w samotności. Jak zwykle liturgia słowa kończy się modlitwą powszechną. Ma ona szczególnie uroczysty charakter. Jedyny raz w roku jest tak rozbudowana. Jest 10 modlitw, każda z nich składa się z wezwania do modlitwy, gdzie jest podana ogólna intencja, za kogo się modlimy, a potem następuje chwila modlitwy w ciszy na zrealizowanie tego wezwania w sercu.
Następnie w formule kolekty kapłan zbiera wszystkie te nasze modlitwy, na którą odpowiadamy Amen. Amen. Niech się tak stanie, niech tak będzie. Modlimy się w ten sposób za cały Kościół, za papieża, za wszystkie stany Kościoła, za katechumenów, osoby, które spotkały Chrystusa i chcą złączyć z Nim swoje życie. Modlimy się o jedność chrześcijan, dzisiaj tak rozproszonych. Modlimy się za Żydów, za niewierzących w Chrystusa, za niewierzących w Boga w ogóle, ateistów, za rządzących państwami, za strapionych i cierpiących. Kościół dzisiaj stawia całą ludzkość pod krzyżem i modli się za wszystkich ludzi, aby do wszystkich dotarły owoce tej Chrystusowej męki i zbawczej śmierci. To jest sens modlitwy powszechnej, tak uroczystej, zanoszonej do Boga dzisiaj w ramach liturgii Męki Pańskiej. Potem rozpoczyna się druga część liturgii, adoracja krzyża. Z dwóch możliwych form stosowana jest. Najpierw diakon albo inny kapłan wnosi zasłonięty krzyż do zgromadzenia liturgicznego. Potem celebrant stopniowo odsłania krzyż, zdejmuje zasłonę i śpiewa za każdym razem: oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. My wszyscy odpowiadamy wtedy: pójdźmy z pokłonem. Ten pokłon, znak czci, znak pokory, znak adoracji. Za każdym razem na chwilę przyklękamy i adorujemy znak męczeńskiej śmierci. Trzykrotnie się powtarza ta adoracja krzyża. Jest to moment ważny, uroczysty. Ale oddanie czci krzyżowi, o ile możności, powinno się stać bardzo osobistym aktem dla nas. Dlatego po adoracji wspólnej jest czas na indywidualne uczczenie znaku krzyża. Najpierw się dokonuje we wspólnocie, we wspólnocie wiary, we wspólnocie cierpienia. My wszyscy jesteśmy grzesznikami, ludźmi poddanymi różnym wydarzeniom tego świata i jednoczymy się pod tym znakiem, który zbiera to całe cierpienie świata i ofiarowuje w osobie Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, ofiarowuje Bogu Ojcu.
Wraz z tym cierpieniem świata, które jest wynikiem grzechu. Grzech przyszedł na świat przez zawiść diabła, jak mówi Pismo Święte. I doświadczają go wszyscy. Więc adoracja jest adoracją Jezusa Chrystusa zawsze, obecnego na krzyżu w historii zbawienia. Sam krzyż, samo cierpienie bez Chrystusa jest bez sensu, jest tragiczne, jest niepojęte. Jedynie osoba Jezusa Chrystusa, Jezus mój Pan, który uświęcił to niezrozumiałe, egzystencjalne doświadczenie, jakim jest cierpienie i śmierć, przemienił swoją łaską w doświadczenie, które można z nim połączyć i zjednoczyć i wtedy nadać temu sens i ofiarować Bogu za swoje grzechy, za grzechy innych. Dlatego ta adoracja krzyża jest i winna być zawsze połączona z tym, przede wszystkim skierowana do tego, który na tym krzyżu zawisł. Wtedy to ma wymiar zbawczy. Każdy, dlatego po adoracji wspólnoty jest czas na osobistą adorację. Akolici podtrzymują krzyż na stopniach ołtarza pomiędzy dwoma świecami. Każdy podchodzi, przyklęka i całuje ukrzyżowanego. To jest moment, w którym możemy w sposób najbardziej osobisty wyrazić swoją miłość i cześć dla Chrystusa, który umarł na tym krzyżu za mnie, za moje grzechy, dla mojego zbawienia. Niech każdy wtedy w sposób osobisty dziękuje Chrystusowi za Jego miłość zbawczą. Po adoracji krzyża następuje komunia eucharystyczna. Po przyniesieniu Najświętszego Sakramentu ciała Chrystusa na ołtarz przykryty na nowo obrusem, korporałem, na ten moment odmawiamy wspólnie modlitwę, której nauczył nas Jezus. Modlitwę skierowaną do Ojca. I po zwykłych obrzędach przed przyjęciem komunii jest rozdawane ciało Chrystusa. Potem krótkie dziękczynienie po przyjęciu Eucharystii. Łączymy się w sposób sakramentalny z męką i śmiercią zbawczą Chrystusa, z owocami tej męki, jakim jest nowe życie, które otrzymujemy dzięki Jego ofierze.
On czyni nas nowym ludem Bożym, a także łączymy się ze sobą jako wspólnotą tych, którzy przygotowując się do tej liturgii, weszli w tajemnicę miłosierdzia. Poprzez spowiedź świętą, wyznając swoje winy, grzechy, żałując i pokutując, otrzymali łaskę przebaczenia i w ten sposób łaskę uświęcającą, oczyszczającą duszę, która umożliwia przyjęcie godne i szczere Najświętszego Ciała Jezusa. Łączymy się jako wspólnota wiary, wspólnota pielgrzymująca, słuchająca Słowa Bożego, która karmi się ciałem Chrystusa i która w tej pielgrzymce wiary idzie razem za znakiem naszego zbawienia, którym jest krzyż. I wreszcie ostatnia część liturgii, już tylko na mocy zwyczajów lokalnych w Polsce i w niektórych krajach, gdzie jest tak zwany Boży Grób. Chrystus jest w Najświętszym Sakramencie adorowany aż do liturgii Zmartwychwstania, żeby wierni mogli w szczególny sposób w tych dniach wyrazić swoją miłość i wdzięczność wobec Chrystusa, który umarł za nas dla naszego zbawienia na krzyżu. W procesji przenosi się Najświętszy Sakrament do przygotowanego miejsca nazwanego Bożym Grobem. I tam jest czas na wspólną i indywidualną modlitwę i adorację. Ta adoracja może trwać aż do rozpoczęcia liturgii Wigilii Paschalnej z przerwą na czas nocy. Ciekawa jest historia tradycji przenoszenia do Bożego Grobu. Pierwotnie kładziono krzyż na fioletowej skrzynce, potem krzyż zwijano w płótna i składano w symbolicznym grobie. Potem podnoszono w czerwonej stule. Powstały specjalne krzyże ze składanymi ramionami. W czasach świętego Wojciecha zaczęto składać ciało pańskie. Najświętszy sakrament zwijano i kładziono pod kamień. Obecna forma składania Pana Jezusa w monstrancji pojawiła się z wiekiem pojawienia się monstrancji w XVII wieku. W tiul owinięta monstrancja, welon, symbolizuje całun, który nakładano na twarz zmarłego. Całun, szatę, w którym owinięte było ciało Chrystusa.
Ten całun możemy według wiary oglądać i kontemplować, zwany całunem turyńskim, ufając i wierząc, że jest to ten materiał, w którym było rzeczywiście i prawdziwie owinięte ciało naszego Zbawiciela. Liturgia Męki Pańskiej, opierająca się na tekstach biblijnych, pokazuje perspektywę historii naszego zbawienia. Wydarzenia jej styl jest inny niż styl pobożności ludowej. Ludowa pobożność zatrzymuje się na samym cierpiącym człowieczeństwie, na plwocinach, na głowie, tak jak to mówią starodawne pieśni. Liturgia ludowa przemawia może bardziej do tych obrazów, do tych uczuć. Dzisiejsza liturgia jest pełniejsza i głębsza. Ona winna znaleźć się w naszej pobożności i przenikać naszą wiarę i pomagać nam w codziennym doświadczeniu krzyża i cierpienia, a także śmierci bliskiego czy człowieka, którego żegnamy na pogrzebie. Gdzie stajemy nie w rozpaczy, nie w dramacie rozdartego spotkania zakończonego na wieki, ale stajemy w postawie wiary i oczekiwania na spotkanie, wiary w zmartwychwstanie i spotkania w domu naszego Ojca. Dlatego liturgia dzisiejsza, ujęta w tej powadze, która wyraża śmierć i mękę Chrystusa, która ukazuje nam potworną rzeczywistość grzechu, która doprowadziła do śmierci Chrystusa, powinna nam zawsze na końcu wskazywać na Jego zwycięstwo. On zwyciężył śmierć, szatana i grzech przez swoją dobrowolną, z miłości podjętą ofiarę. I choć wzdragał się po ludzku przed tą ofiarą, choć prosił Ojca, aby zabrał od niego ten kielich, kielich męki i cierpienia, to w duchu posłuszeństwa i miłości Ojcu Niebieskiemu powiedział: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. W tych słowach ukazał nam Jezus też, jak winniśmy Go naśladować jako Jego uczniowie.
Dlatego ostatecznie liturgia męki pańskiej winna być liturgią nadziei i radości. Chociaż jest to inna radość, nie taka, która zabrzmi podczas Wigilii Paschalnej we wspaniałym Alleluja Paschalnym. Jednak poprzez liturgię męki pańskiej przebija radość i pewność zmartwychwstania, zwycięstwa Chrystusa, które w tak przedziwny sposób zostało odniesione na krzyżu.